Cześć, witam. Nie, jak mówi ten, ten gość? Witam, on tak gada. <laughs> Ten to jest odkrycie roku na YouTubie. Eee, <laughs> słuchajcie, dobra, o co chodzi? Tak na szybko, żeby coś w ogóle było na tym kanale. Planujemy siać rzepak i ja zawsze mam takie plany, żeby to siać tam koło dwudziestego. Oczywiście jest to w tym roku niemożliwe, a zawsze się tak dosyć mocno spinam, żeby to było wykonane do dwudziestego piątego. Dlatego w tym roku moja żona wynajęła ze znajomymi jakiś domek pod tam chyba dwudziestego szóstego czy jakoś tak, także nie mam wyboru i wtedy muszę siać do dwudziestego piątego. Tyle, że no, jeżeli zobaczymy na to, co się w tym roku wyprawia, to wygląda to mniej więcej w ten sposób. I teraz tak, można by było powiedzieć, że ja już miałem kończyć, aha, tam już leci pies, kurde, ale zapierdziela. Miałem kończyć z tym całym nagrywaniem, z tym wszystkim, bo wczoraj zgubiłem kamerę. Mówiąc krótko, wleciała w obornik i została i została po prostu z... <laughs> zniszczona. Znaczy nie wiem, czy ona została zniszczona, bo jej nie znalazłem. I no w zasadzie mówię, może nie będę już się tworzył z tym nagrywaniem, z tym wszystkim, ale dzięki temu całemu YouTube'owi to jest możliwość jakiejkolwiek uprawy, bo to wy mi poleciliście dłuta do Grubera i zaraz do niego pójdziemy. W ten sposób to wygląda, jest pojechane wzdłuż. Za chwilę tutaj będzie rozrzucony dalej obornik, bo na jednym polu wczoraj to rozrzuciliśmy i pojadę prawdopodobnie jeszcze w poprzek, bo wiadomo tak, tutaj szło, szła ta redlica, więc jest mocno, ale patrzcie, jest troszeczkę wilgoci. Jest troszeczkę wilgoci. No, znaczy tego może wy nie widzicie, ale jest troszeczkę inny kolor tutaj tej gleby. No i wiadomo, że tak wczoraj liczyliśmy z kuzynem, bo wbijałem tutaj, to jest na dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu centymetrów, wbijałem tutaj taki pręt, to chyba ósemka będzie karbowany. Tutaj natomiast, a miałem nie zakopywać tego, wiadomo, że jest nieuprawiony ten pasek, bo jest gruber tylko siedmiołapowy. Orać nie da się, po prostu nie ma możliwości. Co, on tutaj nie wszedł? Nie, wszedł. Tutaj wszedł, tylko taka skała jest. Nie spadło deszczu nic, a i patrzcie, i jest wilgoć. Jest troszeczkę wilgoci, no to nie, mów, nie mówmy o tym, że to jest tam cudo jakieś, ale plony po siedem osiem ton wyciągnęły całą wodę i nie pada, nie chce padać. Zapowiadają na jutro coś niby nawet do trzydziestu litrów. Także chcemy to do jutra wszystko pouprawiać. No i tu jest skała, więc teraz jeżeli będę jechał w poprzek, to powinienem tą skałę rozwalić. Po prostu rozkruszyć. O orce nie ma mowy. Mam filmiki nagrane. Mam filmiki nagrane, yy, zgubiłem wczoraj kamerę, poszła ka- fajny materiał był z wożenia obornika, a może przy zbiorze kamieni za rok, za dwa się znajdzie. Co tu dużo mówić, i tak będę tego YouTube'a robił, bo jeżeli się za coś biorę, to to po prostu robię.
E, z różnymi efektami. Czasami lepsze są, czasami gorsze. Grunt, żeby ten, co nic nie robi, nic nie psuje i no, ten, co nic nie robi, ten nic nie zepsuje, tak? I zawsze tylko komentuje i yy, no, komentuje, hejtuje i gada. W taki sposób to wygląda. Tutaj jest przejechane po ścieżce. Ciągnik pierdzi, ale na trzech metrach idzie w okolicach sześć do ośmiu na godzinę. Tak mówię potem, jak to, jak to mierzę po prostu sobie z tego G P S a. Eee, no jest, tak źle nie było. Eee, zawsze były jakieś próby orki. Idziemy do Grubera. A, bo dobra, to będę gadał też. Zawsze były jakieś próby orki, słuchajcie, ee, u nas, no bo my praktycznie wszystko orkowo, zawsze ten obornik orkowo. E, także w tym roku próbowałem, chciałem spróbować bez orki i całe szczęście, że się dzięki wam w sumie zaopatrzyłem w te redlice, bo bym nie zrobił w tym roku nic. Po prostu e, tak nieraz jak się orało, nawet po zazielenieniach, które wypiły tam e, te gorczyce, nie gorczyce, jęczmiona, e, jakieś były takie tam różne te mieszanki poplonowe, w tym roku jest facelia. E, to były na przykład ścieżki, nie? Ścieżki były, ścieżki były niezaorane, bo po ścieżkach kreski były robione, no ale to było do zaakceptowania, bo powiedzmy oprócz ścieżek, na ścieżkach, ścieżki są zawsze w tym samym roku, tak? Więc nie ma co się moim zdaniem spuszczać nad nimi za przeproszeniem. Natomiast no w tym roku po prostu na górkach no wszędzie nie da się, nie da się, nie ma takiej możliwości moim pługiem, może jakąś bardzo ciężką obrotówką. E, także tak, były plany, tutaj są wszystko, mam to też nagrane, pozdejmowane. Pierwsza opcja była taka gdzieś tam na tym forum Niezaorani, żeby założyć, żeby założyć te sercówki. Tutaj Łukasz, nie pamiętam, nie pamiętam już, nie, ale nazwisko to i tak nie można powiedzieć, przestrzegał mnie przed tym, żeby nie kupować oryginał. Może to kiedyś założę i przetestuję. Natomiast jak miałem jedną założoną, to pisaliście mi w komentarzu, żeby założyć te granitowskie. Wczoraj zrobiłem około, no nie wiem, pięciu sześciu hektarów. Zobaczcie, całkiem przyzwoicie to ciągle wygląda. Eee, wczoraj też na szybko to, bo po prostu nie dało się orać i no tak bardzo szybko przyjechałem to zmienić. Eee, jeszcze miałem je założone o jedną dziurę dalej, więc jeszcze głębiej by szedł. Ale co? Ale no wtedy zniszczyłbym całe, znaczy no zjechałbym do końca i nie miałbym możliwości przekręcenia. A tak wygląda to, idę z drugiej strony, to oświetlenie będzie lepsze. O, zaraz sobie wał posmaruję. A co on? Aha, tak jest, widzicie, tak jest, tak jest e, wysoko, zawsze stoi na wale Gruber, jak jest na normalnych, na normalnych tych. O, w ten sposób to wygląda. Tylko na tych przednich się oparł, bo jest za bardzo na dzioby podkręcony na łączniku, ale, ale wchodzi całkiem przyzwoicie w tą skałę. No i teraz co, no yy, Nie wiem, co tutaj wypowiecie na ten temat, bo raczej to jest wszystko nieprawidłowe, jeżeli chodzi o taką chyba, no nie wiem, istotę bezorki, no bo tam chodzi o to, żeby jak najmniej tą glebę przesuszać, no i tutaj no na pewno już lepsze jest to niż, niż przewalanie tej ziemi pługiem w tym roku, bo jak jest wilgoć, to pal go licho, to tam nie będę się kłócił, jest fajnie po orce, czyste te pole, ja tam ogólnie uważam, że mieszana y, technologia uprawy jest najciekawsza, gdzie, no ale jeżeli się nie da, no to nie ma co tego robić takiej papurdraczej roboty, tak? Eee, no także no co, po orce również doprawiam, po orce również doprawiam talerzówką, więc i tutaj no zobaczę, jak to spalanie wyjdzie, tak jak Zetor, ten test spalania był robiony około tam siedemnastu litrów, to w tym roku to on chyba ze dwadzieścia by schochlował, no bo jak on wejdzie, no wiadomo, że muszę tą orkę, jeżeli chciałbym ją prowadzić, robić pogłębioną, więc jak w tą skałę wejdzie, no to po prostu ciągnik rwie. Trzeba na żółwia co chwila przełączać. Wczoraj już do Marcina dzwoniłem i do pana Mirka, żeby taśmę tam poregulować, bo nie idzie, tak ma ciężko. Yy, marchewa z tłumika po prostu. A w tym całkiem przyzwoicie. I nawet jeżeli bym spalił te pięć litrów, czy, czy nawet dychę więcej, ale w jakiś sposób to uprawię. No a tak to jak pod ten rzepak? Także tak w ten sposób to wygląda. Za chwilę tutaj ciągnik, bo wczoraj do pierwszej w nocy, czy nie wiem, koło drugiej się kładłem, już nawet nie wiem, nie patrzyłem. Mógłbym podnieść troszeczkę wyżej te talerze, bo mi trochę takie brustki robią, ale nie będę tego robił, no bo oni potem i tak będą założone. Tamte po prostu te, te, te wiecie, z podcinaczami do uprawy, bo tata lubi tego grubera, bo on fajnie naprawdę miesza. Ogólnie bardzo fajna maszyna, lu- lubię tą maszynę. Chociaż w tym roku no cudów nie zrobiły te podcinacze, mimo że były nowe. Te mam jeszcze tutaj do zmiany. No i tyle, może gdzieś tam, no później to nagram. Mam już nowe karty pamięci, wszystko pozamawiałem i zamówiłem sobie jakąś z outletu troszeczkę obudową pękniętą kamerę, także powinna być, no ale filmy będą jakieś tam robione, na razie tak wszystko z ręki, a będą robione po prostu, e, po prostu co? Po prostu będą robione jak będzie czas, bo teraz są obowiązki, także tylko tyle, ile się uda. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu, kurde, zaraz sprężara, wszystko odmuchać, żeby tu dało się, bo już na końcu nie widziałem przy poprzeczniakach, więc musiałem, musiałem, kurde, ten, musiałem otworzyć trochę tą szybę, bo to noc i co tu dużo mówić, wzrok mi już trochę też siada, w soczewkach to sobie nie wyobrażam, żeby tutaj, chociaż mam kupione raz w życiu, miałem dopiero założone, no jest trochę poprawa, no na okulary będzie trzeba trochę pozbierać, bo od tego wszystkiego to ten. Także, także tak, ciągnik odmuchuję i no nie wiem, może gdzieś tam potem jeszcze coś dodam. Także tak, tak jak mówiłem, YouTube'a będę robił, bo dzięki wam są kupione te, to są z granitu, I jechałem po bardzo... Dokręciłem pneumatem. Jest na stronie, że nie można dokręcać. Oczywiście dokręciłem pneumatem. Zaraz jeszcze sprawdzę, czy się nie poluzowały. Dokręciłem pneumatem. Po kamieniach było jechane całkiem głęboko, bo widzicie, sworznie są wyjęte. Zetor jedynka na, zają- na zającu, w górki na żółwiu. I nie popękały. Także materiał póki co cztery pięć hektarów całkiem przyzwoity. Całkiem przyzwoity. A te po dziesięciu hektarach w tym piachu po prostu tak wyglądają. Tu jest jeszcze ten plus, że one wejdą głęboko, a głębiej jest większa wilgoć, więc też strasznie, no bardzo się rozgrzewają, ale nie dostają aż tak strasznie po tyłku. I bardzo Wam dziękuję. Nie pamiętam, kto tam w karcie społeczności, jak chyba albo w tych komentarzach, nie, w karcie społeczności to było. Bardzo dziękuję za, za komentarz właśnie z tymi redlicami i tak jak tam pewno pisałeś, że Głębosz robi najlepszą robotę, na pewno, be, no myślę już któryś rok, ale wiecie jak to jest, nie? Się tam te graty, które trzeba, no się remontuje jakoś, żeby po prostu tu ciągnąć ten temat. Dzięki za właśnie fajne i komentarze, i fajne jakieś sugestie. I o to właśnie chodzi, żeby wymieniać się informacjami i po prostu, żeby dzięki temu też może jakoś ekonomicznie i ogólnie, no żeby dobrze robić, pracować. Dzięki, trzymajcie się.